Wiecie co? Klawiatura jest do zgarnięcia. No dobra, ale jakiej marki? Genesis, marka znana, na pewno kojarzysz, plus wiele ich produktów było u mnie na wszystkich socjalach. Jaka seria? Moim zdaniem najlepsza od Genesisa, czyli Thor, a dokładny model 230 TKL. Ale chwila, coś mi się tutaj nie zgadza zbytnio. No bo zobaczcie, mówię wam o tym, jaką klawiaturę będziecie mogli zgarnąć, no i zaręczam was, że to jest dobra klawiatura, tylko że jeszcze nic wam o niej nie powiedziałem. Także zanim się dowiecie, jak ją zgarnąć, to najpierw wam o niej opowiem. I jeszcze na zaostrzenie apetytu powiem, że to będzie biała wersja, która brzmi naprawdę całkiem nieźle.
Genesis kolejny raz wypuszcza klawiaturę, która będzie potencjalnym hitem. A czemu? Dowiecie się za chwilę. Dostępna jest ona w trzech wersjach kolorystycznych: czarnej, białej i kolorowej, która zdecydowanie wygląda najciekawiej i wyróżnia się na tle pozostałych. Jeżeli chodzi o przełączniki, to standardowo już dla Genesis mamy tutaj Outemu w wariancie Red oraz Brown, a także Panda, których niestety nie udało mi się uzyskać do testów, a wielka szkoda, ponieważ jeszcze nie miałem z nimi styczności. Zaczynając od zestawu, dostajemy tam keycap i switch puller 2 w jednym, dwa zapasowe switche, kabel i całą papierologię. Wersja kolorowa ma dodatkowo wymienne keycapy, które możemy sobie założyć, jeżeli znudzi nam się oryginalny wygląd klawiatury, a wersja biała ma keycap i switch puller także w kolorze białym. Jakość wykonania zwróciła moją uwagę, ponieważ klawiatura jest wykonana w całości z tworzywa i co ważne, lecz nie tak oczywiste w tym budżecie, jest to konstrukcja zabudowana, przez co klawiatura nie tylko wygląda moim zdaniem lepiej, lecz także i lepiej brzmi. Mamy tutaj do czynienia z konstrukcją TKL, czyli pozbawioną panelu numerycznego i uważam, że to chyba najlepszy kompromis pomiędzy pracą a rozrywką i sam korzystam na co dzień z klawiatury w takim układzie. Spód klawiatury przemyślany. Poza dużym logo marki znajdziemy tutaj nóżki z dwustopniową regulacją kąta nachylenia, gumowe podkładki zapobiegające przesuwaniu się klawiatury i port USB-C wraz z trzema korytkami dopuszczania kabla. Tak, kabel jest tutaj odłączany, lecz trzeba pamiętać, że klawiatura jest tylko i wyłącznie przewodowa i nie mamy tutaj możliwości połączenia jej z komputerem bezprzewodowo. No dobra, ale na spód klawiatury będziemy patrzeć raczej mało, więc przejdźmy na górę. Tam znalazły się keycapy, które wykonane są z ABS-u Double Shot o profilu OM. Jedynie sublegendy zostały nadrukowane i to one z czasem mogą zacząć się wycierać, lecz jest to normalne w konstrukcjach w tym budżecie. Same keycapy są grube, dobrze wykonane i na szczęście posiadają klasyczną, nieudziwnioną czcionkę. Co ciekawe, spacja została osobno jeszcze wygłuszona, zarówno sam keycap, jak i przestrzeń pod nim, co wpływa pozytywnie na akustykę całej konstrukcji. I tutaj kolejny duży plus dla Genesisa, ponieważ to nie jest koniec pozytywnych akcentów tej klawiatury, gdyż stabilizatory są przesmarowane, co trzeba zdecydowanie pochwalić. Same switche to Outemu w wersji red, czyli liniowce, jak i brown, czyli tactile i gdybyśmy chcieli je zmienić na coś innego, no to nie ma żadnego problemu, ponieważ Thor 230 TKL ma także hot swapa, co prawda trzypinowego, ale wciąż pozwoli on nam na zamontowanie sporej liczby ciekawych przełączników. Same switche, jak to Outemu, trochę pingują, ale klawiatura jest na tyle dobrze wygłuszona, że ciężko to nawet usłyszeć. Zresztą, zobaczcie, a raczej usłyszcie to sami.
No dobra, jak słyszycie, pracuje dobrze, ale jeszcze nie wspomniałem o podświetleniu, co jest też ważną rzeczą dla niektórych ludzi. I podświetlenie oczywiście mamy tutaj dostępne, pełne RGB, tylko wygląda ono najlepiej w klawiaturze w kolorze białym. I nie jest tak, że pozostałe warianty kolorystyczne są złe i tam coś jest nie tak, tylko po prostu jak mam odpalone lampy studyjne, no to ten kolor jednak niknie. Gdy spojrzymy na białą klawiaturę, no to tutaj faktycznie RGB rozlewa się po całej klawiaturze, lecz nie jest to kwestia Genesisa, a raczej ogólnie klawiatur, które mają nieco słabsze podświetlenie. Zarządzać nim możecie oczywiście z poziomu skrótów klawiszowych bądź też aplikacji. Aplikacja standardowa dla Genesisa. Znajdziecie tam wszystkie potrzebne opcje, takie jak zarządzanie podświetleniem, makra, przypisywanie funkcji do klawiszy i tym podobne. Co ważne, ustawienia są zapisywane w pamięci klawiatury, także klawiatura zachowa takie same ustawienia niezależnie od urządzenia, do którego ją podepniemy. Ogólnie Thor 230 TKL to bardzo udana klawiatura, która świetnie się sprawdzi jako budżetowe rozwiązanie i jednocześnie za sprawą hotswapa pozwoli nam na upgrade w przyszłości. Upgrade'ów może być więcej, ponieważ mówię zarówno o wymianie keycapów na PBT-ki, zmiany switchy na jakieś inne lub nawet samodzielnym przesmarowaniu całych switchy bądź też sprężyn, żeby pozbyć się pingowania. I jak widzicie, mamy spore pole do popisu i w cenie 179 zł jest to solidna konstrukcja, zwłaszcza że możemy troszkę przyoszczędzić na podświetleniu i jeżeli nie przeszkadza Ci na przykład ograniczona liczba trybów podświetlenia i wystarczy Ci tylko 25 trybów w stylu tęcza, to możesz kupić wersję z dopiskiem Light za 149 zł. I moim zdaniem jest to świetny ruch, ponieważ część osób na podświetlenie nie patrzy, w sensie wiecie, ważne żeby było, nie do końca ważne jakie.
Oczywiście jeżeli chodzi o dostępność oraz ceny Thora, we wszystkich kombinacjach kolorystycznych będziesz miał odpowiednie linki w komentarzu oraz w opisie filmu. No a jeżeli jeszcze oglądasz to wszystko, no to są tylko i wyłącznie dwie opcje. Pierwsza, subskrybujesz mój kanał od dawna i pewnie oglądasz wszystkie filmy od deski do deski. Także jeżeli należysz do tej grupy, to dziękuję bardzo. No ale jednak większość z Was pewnie jest tutaj dla tej klawiaturki i chciałaby się dowiedzieć, jak ją może zgarnąć. A żeby zgarnąć tę klawiaturę, sprawa jest naprawdę banalnie prosta. Musisz być subskrybentem kanału, zostawić lajka oraz komentarz o treści Thor 230 oraz później wyjaśnienie, dlaczego to akurat Ty miałbyś się dostać całkowicie za darmo. Jeżeli chodzi o to, do kiedy będziecie mogli się zgłaszać, no to wszystkie informacje macie w komentarzu. Powodzonka!